Witam z tej strony RandomDemon i mm, dzisiaj gramy w Garten of Banban. Jest druga część. Nagram ją też, później nagram. Będzie git. Zaczynamy nową grę. Łapka, subik, komentarz, czyli hashtag yy, Garten of Banban. Okej. Krzesło się ruszyło, deski się pojawiły, otworzyły się drzwi i przyszło jakieś coś. I krzesło się chyba poprawiło. I zgasło światło. I tylko jedna lampa świeci. Wow, okej. Kosz na śmieci, fajnie. Jezu, jakbym ja tego nie wiedział, po prostu. O mój Boże. E, to interact with. O, o. Okej. Dobra. Jumbo Josh says, eat vegetables and fruits to become strong like me. To dlatego, jest, to, to, to dlatego jesteś taki zielony od tych, od tych e, owocy i warzyw. Having many arms allow me to help a lot of more people. Na pewno pomagasz ludziom, jasne. Jasne. Ja ci, ja ci nie ufam, ty masz jedno oko. Ja nie ufam osobom, które mają jedno oko. Takie osoby są dziwne. Jak znacie kogoś, kto ma jedno oko? O, kliknąłem guzik, fajnie. E, tutaj nic nie ma. Nie? Nie? Nie ma. Okej, dobra. Dear mommy, I am hiding in a room, but I have to fight the monster. It is the only chance to make Clary like me. Aha. Chcę, żeby ta Clary go lubiała. Spoko. Yy, I ja wezmę ten, ten pilot. On ogólnie mówi o tym, że... Aha, okej, dobra, mam to gdzieś. E, on mówi o tym, że jakby on chce, że on się chowa w jakimś pokoju, ale musi walczyć z potworem, bo... E, e, żeby jakaś Clary go polubiła. Czy, no tak. Coś w tym stylu. Okej, gdzie są takie dwa, dwa, dwie baterie? Okej, robię speedruna w szukaniu. Nie mogę nic kliknąć tym pilotem. Patrzę. Aha! Dobra.
Jezu, naprawdę? Ale serio? A to jest głupie. No to jest głupie. Dzień, dzień, dzień dobry. Dron. Siemano. Left mouse button. Yy, I co? I ty tam polecisz? No nie dokładnie, ale ten. Teleport. O! Dobra, i mogę go teleportować, fajnie. I co mogę? Ten, ten... Okej. Mogę kliknąć ten przycisk? Bo, bo, bo on jest chyba za wysoko, żebym go kliknął. Okej. Ja podglądam przez dziurkę. Teraz w ten guzik dawaj. Ej, co? Ej, coś, coś gdzie jakaś głowa jakiegoś... To, to jest chyba ten gołąb, z którym walczy ten Kidos. I jej głowa, głowa gołębia się wysunęła. Sharing is caring, your pancreas, your pancreas is mine. Ej, ale trzustka to jest... E, to znaczy... Ale pankreas to jest trzustka. Jakby... Czy, czy, czy on chce ukraść naszą trzustkę? Serio? To chyba miało być przedszkole, a nie zabieranie trzustek. A co to ma być? Okej, dobra, to jest jakaś patologia. Guziczek. Nie da się. Teraz to kliknę ten guziczek. Jezu, no ten. O, to jest ten. O, jajko! E, to jest ten ptak. Dzień dobry. Gołąb. Opila Bird Mission. To jest Opila Bird chyba w takim razie. O, dałem mu jajko. Opila Bird is... Czekaj, co? Ale ja... Ja chciałbym zaznaczyć, że ja mam nakarmić ptaka. Ja mam nakarmić ptaka jajkami. Chciałbym tylko to zauważyć, że ja mam nakarmić ptaka jajkami. To tak, tak. Pila Bird.
O, jajko. Jajko widzę. Idę po jajko. Mm. Może tutaj gdzieś jest jajko. Aha, nie. Ej, ten przycisk, ten przycisk, przycisk. Po prostu przycisk. Tu jest. Leci droniku mój. A, zapomniałem. Leci droniku mój tam. Teraz leci mój droniku tu. Okej, okej, okej. Kliknę? Nie kliknę. Trzeba coś powiedzieć. Aha, y, za szybko. O, za szybko kliknąłem E i się wyłączyło. Trochę ten... O, jajko, jajko! E, za szybko w, w, kliknąłem E. Znaczy za dużo razy kliknąłem E. I przez to... I przez to po prostu wyłączyło mi się. Włączyło i wyłączyło. I co, nakarmiłem ci? Cię? Okej, dobra, to... To co teraz? Jak cię nakarmi... Czy ty żygasz na mnie właśnie? To coś na mnie wyżygało kartę jakąś. A to jest keycarda. A to keycarda na mnie wyżygało. Ale, ale podkreślam fakt, że to się na mnie zaży-, zażygało. Zaży-, zeżygało. A ja nie lubię, jak coś na mnie żyga. To, to, to raczej, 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 no, raczej to nie jest takie jakieś fajne. Tego w ogóle to co ja mam robić? Ten przycisk idzie A. Okej, bo mam King, keycarda, no tak. Okej, to, to, to... O, nie mogę. A tu, a, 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 a na tu. A, ale jestem sprytny. Ale jestem sprytny. Dawaj, droniku. O, otwiera się coś, otwiera się coś. Dawaj mi. Destruction at one. Co, że, że destruction na jedynce? Co? Dobra, ty mi tylko się stąd nie ruszaj. Nie ruszaj się stąd i będzie dobrze. Please to jump. O, teraz mi dopiero o tym mówicie. O, to jest... O, tak, to jest dopiero. E, laughter is the best medicine, so make sure to smile. Okej, tylko gdzie mam kliknąć? Tu, tu, to nie działa, a tu? Tutaj się nie da. A, dobra, to jest nawet strzał. E, mam nadzieję, że... E, e, e.
Okej, dobra, po prostu mnie nie zabij, ptaku. Wystarczy, że mnie nie zabijesz i, i będzie, w sumie nawet będzie dobrze. O, jakieś coś! Fajne. Taki fotel. O, mogę to kliknąć teraz. Ej, ale nie jedź beze mnie. Skocz. Udało mi się, wow, fajnie, fa fajnie, fajnie. Patrzcie, ja jestem na latającym tym. Mogę tędy przejść? Mogę, ale fajnie, ej, ale fajnie, mogę przejść, mogę pominąć, tak. To jak taki cheater. Znaczy cheaterem nie jestem, ale... Dobra. What was my color? Ej, a to, to, ej, spoko minigierka, bo trzeba zapamiętać, jaki oni nie mieli kolor. A jedyne, co mógłbyś teraz zrobić, gdybyś nie wiedział, to zmienić, to ten na internecie popatrzeć. No bo się nie cofniesz, no nie da się, nie ma jak. Także śmieszne takie, ale ja pamiętam. Ja pamiętam. Ze startu tam była cała ich rodzinka, że tak powiem. Okej, działa. O, cała ich rodzinka, ale, ale no, nie wiem co. I alone. I want to play with the whole bird, but everyone left me. Everyone have party without me. Miss Mason see me but go. I am scared because hall is loud and my friends scream in, but bird is funny. Co? Co, co, co to ma być? Przepraszam bardzo. O co z tym chodzi? To nie ma sensu. Boże. E. A jak ty bez keycarda? Jak ty zrobiłeś bez keycarda? Jak ty to zrobiłeś, ty kurczaku, bez keycarda? Jak? Jak? A, aha. Aha. Świetnie. No to niezły jumpscare. T. Okej, dobra. Dziękuję bardzo. Press E to be. Aha, dobra, to zapamiętam na przyszłość. Jak umrę, to kliknę E. Okej. Jak umrę, to kliknę E po prostu. Ej, bo to jest guzik. A, a on tu jest już. Świetnie. Dobra, to muszę się trzymać z dala od tej barierki chyba. I muszę klik kliknąć ten guzik. Tylko widzę, że on jest wyłączony, tak jak wcześniej.
Tak jak wcześniej. Ej, bo to już idzie. Stój! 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 Ej, to się... Z... Stój! Ej, stój, stój, stój! Stój. Czekam. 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 Czekam, uciekam, uciekam. No, no. Ej, ej, no, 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 ptaszku, no. I co ja mam niby zrobić? Co ja mam? Smutna buźka. No, no. To zamiast wstawiać jakieś smutne buźki, to powinieneś mi pomóc. Dobra, e, to spróbuję wcisnąć coś może, czy coś, coś. Dzień dobry, panie, panie, panie kurczaku. I nie mogę tutaj podejść w ogóle, nie mogę przejść tutaj. Śmieszne. Dobra. Okej. Stój, stój, no mówię ci stój. Jak mówię ci, że stój, to stój. No. Ja to chyba jestem jakimś... Ja to chyba jestem jakimś idiotą po prostu. Dobra, muszę pamiętać. Nie skakać. Nie skakać. Nie skakać. No, muszę pamiętać. Nie skakać. Nie skakać. Po prostu nie robić tego podczas tej ucieczki, bo, bo skaczę bardzo daleko. Czemu ja tak daleko skaczę? No skoro ja cię tak kliknę, tak leciutko, to to mi tak skoczyło tak w kosmos, kurde, no. Jak tak można, no? Powiedz mi, Opila Bird, jak tak można? Stój, no mówię ci. Stój, to stój. No chyba cię... Stój. Kliknij coś, kliknij coś. <laughs> Spa.
Wy to widzieliście? Przecież to wyglądało komicznie. Co ja mam uciekać zaraz? Tak, dobra. To wyglądało komicznie po prostu. Jakby on tak skacze na mnie i tak, tak mordą się obije, tak. Dobra. Nieważne. Banbanella says, kindness is free, so sprinkle it, sprinkle it everywhere. Okej, dobra. Kapitan Fiddles says, uga buga buga uga. Jezu, no, świetnie. Ej, tam coś jest! Ej, tam coś jest, ale fajne. Ale nie mogę tam pójść, szkoda. Okej, okej, tu coś jest. Wejdę, wejdę, okej. A tak w ogóle to powinienem przyłaźć do mojego drona. Ja, ja robię ataki na krzesło. O, dzień dobry. G o, o, o. Klik. O, i teraz mogę kliknąć guzik, fajnie. O, jakaś kartka. Aha, to jest Q R kod. Jeśli chcecie, to możecie ten. To możecie... Jeśli chcecie, to po prostu mi napiszcie, że chcecie zobaczyć ten Q R kod. To ja tam sprawdzę ten Q R kod i ten. To tu mam kliknąć, tak. Sprawdzę ten Q R kod, co to jest w ogóle i tak dalej. Razem z krzesłem pojechało, no. Czemu by nie? Czemu by nie? Razem z krzesłem pojechało, świetnie. No, po prostu świetnie. Okej, dobra, i co, i co, i coś, co się stanie? Mam tam skoczyć, czy... Czy, czy co ja mam robić, czy... O! Ale krzesło się uratowało, co jest? Dobra, i mogę tu wejść jakoś? Tylko to jest na razie, na razie to tutaj jest bariera. O dobra, już nie ma bariery. Krzesło, krześ, krześlu, ratuj się. I, ej, ale mnie wywaliło. Ej, a tu, tu mogę wpaść? Nie, ja wychodzę po nicości. No. Patrzcie jakie... Chcecie, lewi- chcecie umieć lewitować? Patrzcie na to. Ale jestem promasterem lewitowania. Świetny jestem. Okej. Dobra. Panie krzesło, trzymaj się pan. Panie pan, nie spadaj, tylko panie pan. Nie, nie, nie mogę skakać. Panie, nie spadaj, panie krzesło. Panie krzesło, nie spadaj. To, to jest... Okej, dobra. Eee, I w ogóle... Kto beka? W ogóle tu widać spód mapy. Dobra. Ej, bo to jest jakiś alarm. Eee, o, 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 dzień dobry.
Dobry. Ale masz brudną łapę. Nie zdziwiłbym się, gdyby pan, mm, gdyby ten pan pomarańczowy był gdzieś w drugim, w drugiej części rozpry- rozdziabdziany, bo ma taką pomarańczową dłoń, więc może rozdziabdział pana pomarańczowego. A n- może tak będzie? A może nie. Ale tego nie wiem. I na tym kończymy dzisiejszy odcinek. No, mam nadzieję, że wam się spodobał, bo zajęło mi to dosłownie dziewiętnaście minut, to ten filmik teraz trwa. I według mnie to trochę krótka gra, ale, ale jest, jest okej. Fajnie, że wyszedł drugi chapter, tylko szkoda, że jest płatny, ale no... E, także ten... Fajnie, że... No, mm, fajnie, jeśli się wam spodobał e, odcinek. Więc jeśli się wam spodobał odcinek, to łapka w górę, kom ten e, sub, subik i komentarz jeszcze, e, hashtag e, Garten of Banban, e, trz- no Garten of Banban, no tak. Bo, bo dwa jeszcze nie, jeszcze nie. No, także ja skończę, no bo dwudziesta minuta i będzie, będzie koniec. No, będzie trwał dokładnie dwadzieścia minut. A nie, jednak nie. Dobra, nie ma. Eee, żegnam się z wami. Nara, cześć.